Vice City, tajemnice i ciekawostki. Odcinek ósmy. Opracowanie i montaż, wiliextreme. Witam w ósmym odcinku naszego programu. Na początku pobawimy się zdalnie sterowanymi zabawkami samolotu i helikoptera. Następnie pokażę wam wrak statku na miarę Titanica. Na końcu tradycyjnie pokażę wam kolejny Unique Stunt Jump. W Vice City są trzy furgonetki z logiem Top Fun. Po wejściu do jednej z nich zaczynamy zabawę zdalnie sterowanym pojazdem. Dziś pokażę wam dwie takie furgonetki. W pierwszej z nich będzie samolot Baron. Zaczynamy. Furgonetka z samolotem jest zaparkowana na dachu garażu North Point Mall. Aby było szybciej, polecimy tam moim helikopterem. Na dach możemy oczywiście wejść pieszo lub samochodem, ale nie chcę tracić czasu. Oto furgonetka Top Fun. Wystarczy do niej wsiąść. Jazda polega na przelatywaniu przez różowe punkty. Jeśli nam się znudzi, to wciskamy kontrol, aby wysadzić pojazd. Nie chce mi się tym gównem latać. Rozdupcę je. Jak już mówimy o lataniu, to kto mi podpierdolił mojego wodolota? Na szczęście na dole było całkiem niezłe Lamborghini. Pojadę teraz do mojej willi po helikopter. Aby was jednak nie nudzić, pominę ta część. Na lotnisko również możemy znaleźć furgonetkę Top Fun. Znajduje się w niej helikopter Raider. Jest on jednak bardzo czuły na jakikolwiek ruch, przez co sterowanie nim jest okropne.
Wchodzimy do furgonetki i zaczynamy grę polegającą również na przelatywaniu przez różowe punkty. Ja pierdolę, ale się tym do dupy steruję, rozwalę to badziewne dziadowstwo. Podczas jazdy helikopterem zdarzył się mały wypadek, przez który odwiedziłem szpital. Ale jos wyłażę i kontynuujemy nasz program. Teraz pokażę wam ogromny wrak statku, który odryłem kilka dni temu. Ten, który pokazywałem w poprzednich odcinkach, to przy nim pchła. Jedziemy teraz do portu po jakaś łódka. Policyjna. Świetnie, nie ma to jak podpierdolić coś gliniarzom. Statek, który wam zaraz pokażę, odkryłem podczas przechodzenia misji dla stoczni. Znajduje się one za zniszczoną chatką. Płynął z Liberty City. Jest ogromny, może to Titanic. Wracamy do mojej willi. Po zaledwie minucie dopłynęliśmy. Gliny mają szybkie łodzie.
Teraz zobaczymy dziesiąty unikalny skok. Na dzisiaj to już koniec. Zapraszam na następny odcinek. Już w następnym odcinku. Dzisiaj był samolot i helikopter, teraz zobaczycie, gdzie schowany jest zdalnie sterowany samochodzik. Rockstar to se robi reklamę. Są billboardy, graffiti, baseny, nagrobki. W następnym odcinku zobaczycie co jeszcze. Wyjaśnimy też, co robi wozek golfowy w tak dziwnym miejscu jak pewne krzaki. Nie przegapcie kolejnego odcinka.